Widzowie, oceniamy nutę Paliona Zielone Fit Neon, osiemdziesiąta dziewiąta łapka, czterdzieste trzecie wyświetlenie. Pozdrawiam. Lecimy du. Tururururururu. Bansy limonkowe. Versace, Versace. Kitek jest.
Ha.
Ale biznes yy, menu.
Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest?
Ale montaż.
Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie.
Śmieszny.
Co to jest, co to jest? Okej. Strzelam z rur B M W, a potem z pistoletu. Ale proszę się na mnie patrz. Rozbiłem cały bank. Nie biję się na fejmie, tak sam zrobię większą pęgę.
To będzie miało dziesięć milionów.
Płaczą streamerzy pięknie, Oj, pięknie. Zazdroszczą mi wyświetleń. E, zielone lecą z nieba, ja je chcę. Milion był w osiemnastkę, ja czekam już na banki dwie. E, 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 czego chcesz?
Skąd on ma tyle pieniążków?
Proszę powiedz, czego chcesz.
To wszystko na tych reakcjach?
U mnie wszystko jest pod nie dogadamy się.
I na Minecraft?
Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie.
O, fajne ujęcie, fajne ujęcie.
Co to jest, co to jest? Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest?
Robię zielone i się cieszę jak palion, bo się na tym znam.
Tańczę bez koszulki, bo jestem młody cesarz.
Młody cesarz.
To jest Lil Peep.
Teraz na górze, kiedyś na dnie.
<laughs>
Nakładali na mnie czarną farbę. Włosy jak samuraje. Jak się patrzy z dołu, wszystko zielone, nawalamy w grę i ogólnie jest w porządku.
Jak ogień!
Znowu nowy klipik nagrywany w wielkim domku. I chcę więcej tej kapuchy mieć, nie po troszku. Ja sobie sam wszystko kupię. Czarne tylko wspomnienia.
To nie jest złe ogólnie.
Zielone teraz przy sterach, bo ja łajbą nie już.
Znaczy no, spodziewałem się czegoś gorszego. Ale, ale to jest, czy to jest, to, czy to jest, czy to jest Supra?
Zielone, zielone,
Nie, nie wiem co to jest, kurwa nie wiem co to jest.
zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest?
Ci ludzie na pewno są wynajęci, Palion nie ma tyle zna tylu znajomych.
Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie.
<laughs>
Co to jest, co to jest?
Ty, nawet Mini Mike tutaj był. Ten w białej kominiarce. Mini Mike'a nawet tam mieli, kurde, własnego. Fajnie, fajnie. Nie, spoko, spoko, kurde. Powiem wam szczerze, że... że... Powiem wam tak. Fajne.